Cześć, na pewno znacie nasz sprawdzony system szuflad AXIS PRO. Najczęściej stosowany jest on w kuchni, jednak dzisiaj znajdujemy się w garderobie, gdzie również użyliśmy AXIS PRO, ale w nowej, bardziej eleganckiej odsłonie ze szklanymi bokami. Proces montażu Axisa Pro ze szklanymi bokami zasadniczo nie różni się od montażu jego klasycznej wersji. Otwory montażowe, położenie prowadnic, a także wymiary formatek są takie same w obu wariantach. Jedyna różnica to wysokość, na jakiej montujemy mocowanie frontu. Aby dolna krawędź frontu odpowiednio zasłoniła prowadnicę, mocowanie musimy umieścić minimum 5,5 mm wyżej niż w standardowym Axisie Pro. W nowym modelu za płynne domykanie i amortyzację szuflady odpowiada ten sam sprawdzony i niezawodny mechanizm. W ofercie znajdują się trzy wysokości boku od 86 do 168 mm w dwóch kolorach, białym z mlecznym szkłem oraz antracytowym ze szkłem dymionym. Szuflada charakteryzuje się pełnym wysuwem we wszystkich dostępnych długościach, czyli od 300 do 550 mm i przenosi do 40 kg obciążenia. Trwałość i niezawodność mechanizmu AXIS PRO została potwierdzona certyfikatem na 60 tysięcy cykli. Wygodny montaż ułatwia szeroki zakres regulacji pionowej, poziomej i pochylenia frontu. Dostęp do regulacji znajduje się od wewnętrznej strony szuflady. Prosta forma boku pozwala na maksymalne wykorzystanie przestrzeni wewnętrznej szuflady. Podsumowując, AXIS PRO ze szklanymi bokami posiada te same zalety co klasyczny AXIS PRO. Przy projektowaniu zwróciliśmy szczególną uwagę na sprawienie wrażenia lekkości mebla oraz minimalizm designu. Także niezależnie czy wybierzecie jasną czy ciemną wersję, świetnie sprawdzi się ona w łazienkach, garderobach czy eleganckich powierzchniach wystawowych.